I właśnie musisz to założyć i do końca dzisiejszego dnia to nosić, bo są twoje urodziny, przyjacielu.
I co, co, co tu jest napisane?
It's my birthday!
It's my birthday!
No ogólnie tak z dwie zdychy zostały, tak realnie.
No około, nawet troszeczkę mniej.
Obroty mi spadły. Widzowie, wróciliśmy na miejsce docelowe, gdzie zostawiliśmy auto. Wydaliśmy na Ubera jedenaście złotych. Więc od naszego budżetu sto złotych odejmujemy jedenaście i teraz sobie ruszymy. Zostało nam polecone przez studentów na, A W, <laughs> na A W F-ie. Dosyć komiczne, możecie w to nie wierzyć, ale boisko imienia J A Z. Tam się tam też udamy, zobaczymy, co tam możemy pokombinować, może tam kogoś fajnego poznamy. Jakoś fajnie, aktywnie spędzimy czas, bo już tak dużo tam naprawdę zrobiliśmy. Fajnie było, ale musimy teraz troszeczkę zmienić lokalizację i coś innego spróbować porobić. Także jedziemy. Daleko nie mamy, dużo paliwa nie spalimy, paliwo mam zatankowane, a tam chyba na miejsce mamy z pięć kilometrów. Zapraszam do auta.
Na rondo śródka.
O, pięknie.
No git, no czekamy, tak?
Patryk Bandurski, spędziłem dzień jako normalny człowiek.
Kara dla bandury.
Na życie, Patryk. Chodź, chodź, chodź.
Ale kurwa pijany.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję.
Miałem chorobę lokomocyjną.
Nie, ale bardzo blisko, dwudzieste dziewiąte. Dziękuję panie bardzo.
Myślę, że musimy zaśpiewać chyba jeszcze raz sto lat.
To jest zły znak zodiaku.
sto lat, sto lat.
Niech żyje, żyje nam.